Wielomian w od x po rozłożeniu na czynniki liniowe ma postać. Zadanie to tak naprawdę jest bardzo podobne do zadania poprzedniego. Musimy rozłożyć wielomian w od x na czynniki, no i zrobimy to w identyczny sposób. Najpierw wyciągniemy z pierwszych dwóch wyrazów wspólny czynnik przed nawias. Oczywiście jest nim x w potędze drugiej, czyli piszemy x kwadrat, a w nawiasie z pierwszego wyrazu zostaje po prostu x, a z drugiego wyrazu zostaje siedem. No i teraz wyciągamy wspólny czynnik przed nawias z trzeciego i czwartego wyrazu. Tym wspólnym czynnikiem jest liczba minus dwa. No i wówczas z pierwszego wyrazu, czyli z minus dwóch x w nawiasie zostanie po prostu x, a z minus czternastu zostanie plus siedem. No i znowu tak szczęśliwie się złożyło, że otrzymaliśmy różnicę dwóch wyrażeń. To jest pierwsze wyrażenie, to jest drugie wyrażenie i każde z tych dwóch wyrażeń ma taki sam czynnik, którym jest czynnik x plus siedem. Możemy go zatem wyciągnąć przed nawias, otrzymując następujące wyrażenie x plus siedem w nawiasie. No i teraz otwieramy drugi nawias i z tego pierwszego wyrażenia x kwadrat razy x plus siedem zostaje po prostu x kwadrat, a z drugiego wyrażenia, z wyrażenia minus dwa razy x plus siedem zostaje po prostu minus dwa. No i dalej znowu analogicznie jak w zadaniu poprzednim rozkładamy drugi nawias x kwadrat minus dwa według wzoru skróconego mnożenia na iloczyn dwóch nawiasów, czyli najpierw jeszcze przepiszmy pierwszy nawias x plus siedem, no a teraz rozkładamy iloczyn x do kwadratu minus tak jakby dwójka, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu na iloczyn różnicy, czyli x minus pierwiastek z dwóch razy suma tych liczb, czyli x plus pierwiastek z dwóch, no dokładnie zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia na różnicę kwadratów dwóch liczb. No i teraz pozostaje nam zakreślić właściwą odpowiedź do zadania, którą w tym przypadku jest odpowiedź C.